Witam Was, kochani, serdecznie. Witam moje wagusie, no moje najważniejsze, najważniejsze, najważniejsze znaki zodiaku, najfajniejsze, najkochańsze. Nie interesuje mnie ktokolwiek mówi co innego. To będzie nasze specjalne czytanie miesięczne wagi. Ja sama chcę sobie rozłożyć te karty i zobaczyć, co nam powiedzą na ten miesiąc, jaka jest wiadomość dla nas na listopad. Wiecie, że na tym kanale wagi są rozpuszczane. Będą rozpuszczane. My będziemy mieć najdłuższe czytania, najbardziej dogłębne. Wiecie o tym, kochane, i ja tego nie zmienię. Przykro mi. Jak nas inne znaki będą obgadywać, to niech sobie nas obgadują, niech są zazdrosne. To jest kanał wagowy i koniec. O czym dzisiaj mówimy? Także listopad 2023, rozłożymy karty na ogólną energię na listopad. Zobaczymy, co z naszą pracą i finansami. Oczywiście miłość, sprawy miłosne, bo każda waga lubi sprawy miłosne. No i zobaczymy kartę porady. Także, kochane, jesteście gotowe? Jak nie, to zróbcie sobie kawkę. Mi się wydaje, że to będzie takie dłuższe, dłuższe czytanie, zależy od kart, bo jak wszystkie będą karty tak super pozytywne, to będzie krótkie czytanie. No to <laughs> także zobaczymy. Ale tak, dogłębne czytanie robimy dla wag. Wagi my musimy sprawdzić, o co chodzi. Przesunę jeszcze tą nazwę. Nie wideo, no patrzcie, co ja tutaj robię. Zawsze coś kombinuję i coś potem rozwalę. Na przykład weźcie sobie, sprawdźcie nagranie z bliźniaków, przecież to jest jakiś śmiech na sali. Bliźniaki, podwójne głosy. Ktoś tam napisał w komentarzach, bo to bliźniaki, także <laughs> mogą słuchać podwójny dźwięk, bo z dwóch mikrofonów nagrywałam, także było echo, wszystko było. Dobra, słuchajcie, Wagusie, skupmy się. Jakie energie w listopadzie do nas idą? Co idzie dla wag? Jaka jest ogólna energia? Ta karta mi wypadła. Tu będzie dramat, czy tu nie będzie dramatu? My chyba jesteśmy już zmęczone dramatami wagi. Co myślicie? Ja nie chcę już żadnych dramatów. Ja chcę mieć święty spokój w listopadzie. Nie dość, że zimno, brzydko pada, ciemno, to jeszcze dramaty nie. My chcemy teraz miłość, miłość. Ta karta chciała wypaść. Dobra, zobaczymy. Wagi! Wagi będą myśleć o przeszłości, wagi będą tęsknić za czymś z przeszłości, wagi będą myślały o przeszłości, o tym, co się wydarzyło, tęskniły za przeszłością w tym listopadzie. Słuchajcie, 1 listopada, no, idziemy na groby, nie? Tęsknimy za najbliższymi, zapalamy te świeczki.
Ale dalej czekamy. Czekamy, aż ten statek do nas przypłynie, bo to jest nasz statek. Tutaj nasze towary jadą. My tylko już patrzymy i tylko wyczekujemy na zyski, na dochody, na to, co ma do nas, co należy do nas, to przypłynie do nas w listopadzie. No ale wagi będą się dalej, będą smęcić. Będziemy smęcić wagi. Mamy 8 mieczy. Będziemy się czuć trochę zdołowane. Będziemy mieć te czarne myśli. Ja nie jestem dobra w tym, ja nie jestem dobra w tamtym, ja nie mogę tego. Czekam na to, aż przyjdzie, nic nie przychodzi. Co ja złego zrobiłam, czy może jakąś pomyłkę zrobiłam. Także wagi będą, ja tego nie mogę zrobić, tego nie mogę zrobić. Tutaj się czuję zablokowana, tam się czuję zablokowana, tęsknię za przeszłością, w przeszłości było lepiej, teraz jest gorzej. Wagi. Będziemy trochę zdołowane, będziemy mieć doła w listopadzie, to może ja zrzucam na pogodę. Dobra, 3 karty mi wypadły. Wy jesteście zmęczone, możecie mieć dużo na głowie, może będzie dużo komunikacji z ludźmi, będziecie tak jak gdyby się już poddawały w tym listopadzie. Nie poddawajcie się, bo ja was tutaj widzę, wy będziecie mieć wasze ściany tutaj zabudowane jakimś murem. Nie mogę tego zrobić, ja już jestem zmęczona, to będzie taka energia. Zmęczona, ja nie mogę tego zrobić, ja już więcej nie wiem, co ja mam zrobić w ten sposób. Trochę będziecie się dołować. Natomiast zbalansuje wasze myśli to, że wy wiecie, że ten statek do was płynie. I to wam przyniesie taki spokój trochę. Wy będziecie mieć w głowie tą wiedzę, że ten statek, to co kiedyś stworzyłyście, to nad czym pracowałyście, to przypłynie do was. Ten zysk, to na co czekacie, to przyjedzie do was. Tylko że wy możecie podczas tego czekania popaść trochę w depresję. Możecie żałować, że nie jesteście z przyjaciółmi, które macie z przyszłości. Tęsknić za przyjaciółmi, tęsknić za jakąś pracą, coś związanego z pracą. Coś, co musiałyście zostawić może. Także taka akcja. Może będzie czas zostawić pracę, którą lubicie. Będziecie musieli zostawić pracę. Tu będą jakieś opóźnienia, dlatego mi się wydaje, że wy będziecie się czuć jak w tych 8 mieczach, bo tu są jakieś opóźnienia, tu mogą być również jakieś konflikty i kłótnie, możecie się z kimś pokłócić, stracić cierpliwość, ale tu są jakieś opóźnienia, tu będą opóźnienia z tym dopłynięcia ten statek, żeby dopłynął ten statek. Tu są jakieś, będą trochę w listopadzie opóźnienia, możecie pokłócić się z kimś, bo tu ktoś może przechodzić menopauzę i nerwy stracić.
To jest taka ogólna energia, także wy będziecie się trochę dołować wagi, przestańcie. Macie karty, także musicie coś zmienić, już coś, już koniec, koniec z dołowaniem się. Dobra, zobaczmy sytuację finansową, zawodową. Co nam karty chcą powiedzieć o tej sytuacji finansowo-zawodowej? Przestańcie się dołować wagi. Wszystko będzie ok. Dobra, praca. No, tu będzie zastój w pracy. Tu jest problem. Tu coś jakby nie szło do przodu, ale pójdzie. Przez moment na początku listopada, wiecie co, ja mam taką energię, że wy będziecie chciały coś zrobić, ale z zewnątrz was będzie coś zatrzymywać. Tak jak wy jesteście gotowi do pracy, wy chcecie coś stworzyć, wy chcecie może zarobić ekstra kasę, ale tutaj tak jakby was coś trzymało. Coś was zatrzymuje. Tu ta przerwa jest po coś. Ta przerwa, zobaczcie, wy chcecie pędzić do przodu, wy chcecie coś zrobić. Natomiast tutaj cały kosmos mówi, słuchajcie, wy się tutaj zatrzymajcie, musicie się trochę zatrzymać i się zastanowić nad tym, co robicie. Odpocznijcie trochę, odpocznijcie tutaj trochę, bo tutaj może być brzydko, możecie zachorować, jak po prostu za dużo energii w coś wrzucacie. Ale tutaj będzie zatrzymanie specjalnie, tutaj <laughs> kosmos was zatrzyma, bo sobie możecie krzywdę zrobić. Wasze pomysły, które będziecie mieć pomysły, będą pochopne, nieprzemyślane, dlatego wy macie się trochę zatrzymać, to jest przymusowe. To jest przymusowe, macie się zatrzymać. Na niektóre wagi będą musiały iść na przykład na chorobowe. Tu coś może się wydarzyć, tu będą opóźnienia, tu będą blokady, jeżeli chodzi o pracę, blokady, jeżeli chodzi o pieniądze. Tu jakieś wiadomości mogą nie dojść do was. Wy macie odpocząć i zrobić sobie breaka. Dlaczego? Bo możecie sobie zrobić przez nieprzemyślane jakieś decyzje, możecie zrobić sobie krzywdę. Dlatego wy macie zwolnić tempo również w pracy, nie spieszyć się nigdzie z tymi finanse i praca, opóźnienia w listopadzie. Także takie karty Wam na pracę i finanse. Niestety tu będą jakieś spowolnienia, opóźnienia, przerwy. Dlaczego mamy wisielca? To jest dla wagi, które szukają pracy, nowej pracy, czegoś nowego. Nie będziecie, tutaj nie będzie nowości w miesiącu w listopadzie.
Waga chce coś nowego, ale trzeba będzie przemyśleć z nowym początkiem. Słuchajcie, wagi, jeżeli macie pomysł na nową pracę albo chcecie zrobić coś nowego, musicie to przemyśleć. Dlatego tu jest ten wisielec. Tu się zatrzymać i spojrzeć jeszcze raz na tą sytuację, czy dobrze robicie, czy na przykład w jakiś biznes się nie wkręcacie, co nie przyniesie żadnych dochodów. Macie plany, bo chcecie coś iść naprzód z czymś do przodu, macie plany, żeby zarobić więcej kasy, ale ta decyzja nie może, ta decyzja musi być dobrze przemyślana. Macie jeszcze, te karty mówią o tym, żeby zatrzymać się i spojrzeć jeszcze raz na to, co robicie. Ta przerwa Wam przyniesie również dużo radości, bo ja Was tutaj widzę w stresie, także Wy musicie odpocząć, bo Wy za dużo się bierzecie dużo na siebie i się wieloma sprawami naraz przejmujecie. Także ta przerwa, tu macie się trochę uspokoić, to jest karta porady, macie się uspokoić wagi w miesiącu w listopadzie. Wziąć sobie urlop nawet, po prostu mentalnie się uspokoić. Macie dużo myśli, dużo byście chciały zrobić na raz, ale to są decyzje nieprzemyślane, niektóre rzeczy, których się podejmujecie, są nieprzemyślane, macie przemyśleć, macie zrobić sobie przerwę, nie postępować pochopnie. Dobra, kochani, sprawy miłosne dla wagi. Jaka jest sytuacja ze sprawami miłosnymi dla wag? Piękne słońce wyskoczyło, bierzemy tą kartę. No jest słońce, radość, miłość. Tu będzie może pozytywnie tym razem dla wag. Może będzie pozytywnie. Ho, ho, ho. O, ho, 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 ho. Wagi. O kurde, wagi. Już wam mówię, jakie karty są. Tak się zapowiadało szczęśliwie. Wagi znowu, słuchajcie. Ja nie mam do was siły, ja do siebie nie mam siły, nie mam siły do wagi. Także tu się coś zapowiadało bardzo pozytywnie. Tu jest jakiś Jolo. No kogo wy tutaj widzicie? No widzicie Jolo. Jolo, aktywny, sexy, atrakcyjny. I on tu wpada i waga myśli, wow, ale mnie szczęście walnęło, jestem wow, no jest Jolo, jest w miarę atrakcyjny dla mnie, cieszy oko ten mężczyzna, cieszy oko ten król buław, ale czemu ja jestem zmęczona? Może zaraz założę karty, zobaczymy. Jestem czymś zmęczona. Tu jest zmęczenie. Ja się czuję, jakbym była po wielu bitwach z tym królem.
Więc zacznę się, jako waga, zacznę się trochę blokować. Nie wierzę nikomu, moje zdanie, nie twoje, ja jestem najważniejsza, ja tu podejmuję decyzję, nie chcę z tą gadać. Ponieważ ten Jolo mi coś zrobił i zawiódł mnie i ja zostawił mnie i nie chce ze mną rozmawiać i się czuję zaniedbana i się czuję niekochana. Ja będę siedziała, będę pustelnikiem, ja tutaj przeżyję moją ciemność, czarność, ciemną noc duszy, zamknę się w domu, w pokoju, nie chcę z nikim gadać, bo się czuję zostawiona, porzucona, niechciana, niekochana. Ale tutaj lecą wiadomości. Lecą wiadomości właśnie o tej osoby z przeszłości. Ta osoba będzie chciała z wami się kontaktować i rozmawiać, natomiast wy będziecie siedzieć i myśleć, czy ja naprawdę tego chcę. Czy ja naprawdę chcę tą osobę w moim życiu. Czy rozmowy z tą osobą coś zmienią, bo ja się czuję zaniedbana, zostawiona, niechciana sama. Dobra, dlaczego mamy słońce? Dlaczego tak zaczęliśmy uradowani? Co tu się wydarzyło? Dlaczego tak uradowani? Nowość, bo coś nowość, nowość, as mieczy, nowy pomysł, rozmowy, balansowanie dwóch spraw, może dużo się dzieje, akcja, waga się czuje szczęśliwa, jak są jakieś akcje, jak coś się dzieje, coś trzeba zrobić, waga jest w swoim żywiole. Nowość, klarowność, prawda wyszła na jaw. To ten król. Ten król, czekacie na tego króla, wy jesteście ich cesarzową tego króla. To jest ktoś z przeszłości, ten król. I ten król widzi was jako cesarzową. Wy czekacie na niego, tak jakby on nie robił tego, czego wy chcecie, tak w sposób, jaki wy chcecie. To jest ktoś, z kim się dobrze czujecie w towarzystwie. Może to jest przyjaciel, ale ten przyjaciel widzi was jako cesarzowe. Natomiast wy tak go oceniacie nie za bardzo. Wy czekacie na tego człowieka i ten związek z tym człowiekiem nigdzie nie idzie i to was może wkurzać. No ale przynosi wam radość ten człowiek, może przynieść wam radość ten człowiek. Wy się zastanawiacie, czy przypadkiem nie zostawić, tutaj będzie brak komunikacji, tu są również sprawy ego, ale ja widzę, że wy nie będziecie mogły w tym związku w ogóle powiedzieć, jak wy się czujecie. I wy będziecie się czuć trochę, jakbyście były ograniczone, tak nie możecie powiedzieć prawdy, co tak naprawdę czujecie i się będziecie zastanawiać, czy przypadkiem tej osoby nie zostawić. Dlaczego jest tu 7 buław?
Jakakolwiek wiadomość przyjdzie, żadnych krętaczy nie chcecie, mamy tu maga i balans. Wy chcecie, wy będziecie kreować własny świat, wy będziecie manifestować kogo chcecie, żadne jakieś tam wiadomości, jak będą szły od byle jakich jolo, to wy tego nie przejmujecie. Wy chcecie tworzyć własny świat i mi się wydaje, że ten tutaj królewicz, który jest, on po prostu no nie daje wam tego, czego wy potrzebujecie. Dlaczego się czujecie jak pięć pentakli? Kto was zostawił wagi? Kto was tutaj olewa? Wy jesteście już zmęczone związkami, rozmowami. Tu są same rozmowy, tu ktoś może coś przykrego wam powiedzieć. Tu może być komunikacja z kimś, może być niezbyt przyjemna, gdzie wy się czujecie po prostu, albo nie ma tej komunikacji, wy się czujecie zaniedbane. Także <laughs> dlatego jest pięć pentakli. Dlaczego mamy pustelnika? Pustelnik jest po to, bo wy potrzebujecie czasu. Słuchajcie, ktoś tu biegnie do was. Pustelnik jest po to, bo wy potrzebujecie czasu. Wy chcecie przestać się już przejmować wszystkim dookoła. Ten pustelnik wam da czas na takie myślenie, bo wy chcecie znaleźć energię do życia. Albo tutaj jest nowy Jolo, nowy Jolo się w waszym życiu pokaże, jak wejdziecie w tą energię, jak zamkniecie się i będziecie cicho i nie będziecie, kurde, gonić za nikim, to ten Jolo będzie gonił za wami. Tu jest ktoś, ja wam powiem, ktoś, jeżeli wy się zamkniecie na tą osobę, jeżeli wy przestaniecie rozmawiać z tą osobą, trochę się odizolujecie, odsuniecie, ta osoba, może ten król, będzie leciał do was, będzie się zachowywał jak ten głupiec taki, będzie chciał być zauważony przez was. Także wy możecie się wypiąć na kogoś, słuchajcie, głupi jesteś, ja nie mogę się doczekać traktowania takiego, jak chcę być traktowana przez ciebie, to ja się po prostu wycofam i ja mam takie wrażenie, że wy się po prostu wycofacie, olejecie tą osobę i wtedy ta osoba przyleci do was, ale ja jeszcze dołożę dodatkowe karty później na waszą osobę, zobaczymy, co wasza osoba, jakie są jej intencje. Dlaczego mamy tutaj rycerza mieczy? No jest słońce, lecą dobre wiadomości do mojej królowej, do moich 9 pentakli, do niezależnej, pięknej kobiety, naszej Wagusi. Tutaj idą wiadomości, ktoś się chce z wami komunikować. No ten król! Ktoś może zadajecie się z ognistym znakiem, ale tu jest król, który jest wami bardzo zafascynowany. Natomiast wy będziecie się tak czuć, jakby wy jesteście odrzucone. Wy nie będziecie czuć tej miłości od niego. I wy będziecie tego osobę, okej, nie odzywasz się, to ja się też nie odezwę. Nie wysłałeś mi SMS-a, 5 minut już czekam, nie dostałam od ciebie SMS-a, dobra, mam cię w dupie. Słuchajcie, Ten król leci za wami. Ten król uważa was za cesarzową. Może on ma jakieś mentalne problemy i nie potrafi zadbać o kobietę, albo nie potrafi się komunikować. Natomiast on jest wami zainteresowany i to bardzo. Wy jesteście ich słońcem, bardzo uważa was za atrakcyjne kobiety, nie chce was stracić i on będzie do was biegł. Zobaczcie, jakie mam karty. No nie kłamie. Nie kłamie. On tutaj biegnie do was, chce się z wami gadać, komunikować, wy tam focha strzelacie. Wy możecie być foszaste w tym listopadzie. Nie dziwię się, bo pogoda jest do dupy. Ja będę na pewno, ja już to mam zaplanowane, że ja jakiegoś focha strzelę i się poobrażam na kogoś, bo to jest u mnie norma. Ale to krótkoterminowa norma, później mi przechodzi. Dlaczego mamy sąd? Wagi. No kurde, wagi. No sąd mamy, bo ta osoba z przeszłości, na którą wypięłyście się i zablokowałyście, nie chciałyście rozmawiać, dobra, nie chcę z tą gadać, nie ufam ci. Ta osoba przyleci do was. Zobaczcie, już myśleliście, już chcecie się odsuwać, tu jest, patrzcie, jakie piękne karty celebracji i kochankowie i ta osoba tutaj jest, związek, tutaj idziecie do przodu, oni wrócą. Będzie okej. Dlaczego mamy dwa buławy? Nad czym wy się zastanawiacie? Na co czekacie? Bo wy chcecie fajnie, miło spędzić czas, wy chcecie wyjść do knajpy, wy nie chcecie się kłócić, tu są jakieś kłótnie, blokujecie te kłótnie, nie chcecie mieć żadnych kłótni albo nieprzyjemnej atmosfery z nikim i będziecie się zastanawiać, czy ja chcę tą osobę, czy nie. Ten facet ma ciśnienie na was, ten król ma ciśnienie. Ten król ma ciśnienie na was, natomiast wy macie fochy, bo wy nie dostrzegacie tego. Może nie potrafi pokazywać ten król, może być lew, ognisty znak, widzę lwa dużo tutaj. Jeżeli się nie zadajecie z lwem, jakikolwiek znak, który trochę jest taki ognisty, ale widzę lwa tutaj, mam takie i słońce jest i lew, także ten lew to może być trochę egocentryczny i nie zwracać uwagi na was, nie wie, jak się traktuje lady. Zobaczmy, skupcie się na waszej osobie i zobaczmy, jakie są intencje waszej osoby, jeżeli chodzi o wagi. Jakie są intencje tej osoby, waszej osoby, o której najbardziej myślicie, jakie są ich intencje w stosunku do wagi.
No oni też są trochę pogubieni, oni nie chcą kończyć z wami, oni nie chcą zakończyć. Oni uważają również was za ciężkie trochę osoby do współżycia. Oni się nie chcą podejmować ciężkich decyzji. To może być jakaś depresja, oni mają też ciemne myśli, jeżeli o was chodzi. Natomiast oni mają pasję do was, zdecydowanie seksualną pasję. Jeżeli nie inną, to seksualna tu jest <laughs> pasja do was. Oni chcą zacząć z wami na nowo, oni mają nowy pomysł, oni chcą stworzyć dom, oni nie chcą tego balastu życiowego ciągnąć sami, oni chcą być z wami, oni chcą budować dom, te 10 pentakli z wami, także to ich jest pomysł, ale oni też się zastanawiają, czy z tą trochę zwariowaną wagą ja chcę być, bo ta waga mi wali fochy, kłócimy się i tak dalej, czy ja chcę z tą wagą być? O tym oni myślą tutaj, o cesarzowej, takie są też rozdwojeni trochę, oni chcą mieć święty spokój, oni nie chcą się z wami kłócić, oni nie chcą tu dramatu. <coughs> Aż się muszę napić. Wiecie, co oni mają za pomysł? Wiecie, co ja mam na tym asie? Na tym asie? To jest to. Oni o was poważnie myślą. Oni pomyślą o poważnym związku, żeby z wami być. No jak już ktoś myśli tak poważnie, no to... Ale wątpię, czy o tym wiecie. Ja wątpię, czy oni komunikują to. Oni chcą, nie chcą... Dobra, słuchajcie, wagi, no. Oni nie chcą, żeby ten związek z wami był ciężki. Mi się wydaje, że wagi również szukają trochę problemów, jeżeli chodzi o związki. Nic nie jest łatwe z wagami. Wagi znajdą problem. Natomiast oni chcą się bawić, oni chcą spędzić miło czas z wami. Oni ten ciężar cały tego życia, oni chcą razem to nieść. Oni chcą spędzić razem wesołe chwile z wami. Chwała im za to. Zobaczcie, co oni chcą. Oni was kochają i chcą 10 pentakli dom z wami. Chcą zbudować dom z wami. A druga sprawa, tu ktoś może zapytać kogoś o rękę również. To jest nowy pomysł. Oni mają decyzję, jak się może zapytać, bo oni tu się zastanawiają. No cesarzowa to jest wasza karta, wy jesteście tą cesarzową. Oni chcą cesarzową. I was kochają. Tu jest miłość, tu są dwa puchary, to jest zakochanie się na nowo. Tu jest chemia między wami. To jest związek, gdzie jest chemia. To jest związek chemiczny. Chemia. Chemiczny. Dlaczego tu się nie teguje, nie ma ostrości, no ale trudno. Zaraz to powinno się utegować.
A jak nie, to ja zaraz pauzuję i uteguję ostrość. Uteguję, ja nie umiem się wysłowić. To ja już utegowałam ostrość. Słuchajcie, jaka jest porada? Porada na naszych humorzastych wag w miesiącu listopadzie. No każdy może mieć tą handrę, także ja nie oceniam. No, każdy może mieć tą handrę jesienną, dołującą. Jaka jest porada dla wag? Także wasza osoba ma dobre intencje, ale się martwi o to, czy wy jesteście zrównoważone. No chyba znacie, nie muszę nawet tłumaczyć. Ktoś was bardzo lubi, wagi. Mimo tego, że możecie być humorzasty, ktoś was dalej bardzo lubi. Romance is blooming. Ktoś tu będzie powracał do was. Teraz tak, ktoś was bardzo lubi, ktoś tu będzie do was powracał. Ta karta o tym mówi. Ktoś tutaj chce iść z wami na randkę, ktoś ma was na oku ogólnie. Ktoś was bardzo lubi, wagi. Także to jest w miesiącu listopadzie. Tu może być skorpion, ktoś z przeszłości chce się pojawić w waszym życiu, ktoś chce was zaprosić na randkę, ktoś tu chce po prostu tęskni za wami, ktoś tu chce spotkać się jeszcze raz w ten sposób, myśli o was często i bardzo was lubi. Ktoś tu również może być bardzo gwałtowny. Jakaś akcja. Idą zmiany dla mojej cesarzowej. Patrzcie, patrzcie, jakie karty. Wagusia. Idą zmiany albo musicie się zmienić cesarzową. To jest wasza karta i to jest wasza karta. I cesarzowa, i sprawiedliwość. Wy będziecie we własnej energii. I mi się wydaje, że mimo swojej jesiennej handry wy również macie zwrócić uwagę i zadbać o siebie, wiecie? Wagi, macie skupić się na sobie, przestańcie myśleć o innych. Skupcie się na sobie, zobaczcie, taka energia, macie się zmienić, macie zrobić jakieś zmiany. Tu idą i tak zmiany, ale wy macie się postawić w centrum w listopadzie, wy jesteście najważniejsze i macie się postawić tutaj, na tym tronie i na tym tronie macie siedzieć, macie lśnić wagi, macie zadbać o siebie. Ktoś was bardzo, bardzo jest zainteresowany. To jest również karta seksu.
Ktoś tu by bardzo chciał. Wagi, wagi. Miesiąc ok, możecie być trochę handrzaste. Możecie być trochę nieprzyjemne dla otoczenia, jak będziecie mieć handrę. Ja będę miała handrę na 100%. Ja już wiem o tym, że będę miała handrę, jesień, focha strzelę. Także wy nie strzelajcie za długo, bo wasza osoba ma dużą pasję dla was, jest bardzo wami zainteresowana, nawet myśli o poważnym związku, nawet o małżeństwie. To może być ognisty znak, lew albo inny ognisty znak. Dużo ognistego znaku, dużo ognia ma w sobie, dużo pasji ta osoba ma w stosunku do was, także tak, ja nie żartuję. Także wagi, wszystko fajnie, pięknie, zapraszam Was na live'a w niedzielę. Dzięki za oglądanie, buziaki, pozdrawiam Was, pa pa.